Siemanko, z tej strony Lenka. Mam nadzieję, że się nie przestraszycie, bo gramy naprawdę straszną grę z Kubą. Jeszcze nie naciskaj play.
Samo mi się nacisnęło.
Fajnie. No i mam nadzieję... <laughs> Dobra, stój, stój!
Okej.
I mam nadzieję, że będziecie wam fajnie. No bo dzisiaj będzie straszny klimat, bo niedługo jest Halloween, jak wiecie. To już możemy zacząć.
W Halloween mogliśmy coś nagrać.
No, będziemy... A. A.
Co się stało?
Dobra, no to pewnie ona się boi wody, więc naciskamy od razu. I uciekamy ze szkoły!
I
Szybko, bo się naprawdę jej boimy.
opuszczamy.
O! Co się stało, Kuba?
Opuszczamy szkołę.
Kuba, co się stało?
The fuck?
<laughs> Nie mów tak brzydko. Co się stanęło? Człowieki!
Ludzie. Ludzie.
Chodź za mną, chodź za mną, Kuba.
Ludziska.
<laughs> O mój Boże, zjadła mnie. Słuchajcie, ja się przestraszyłam. Mam nadzieję, że wy nie.
A nie!
Co?
Nie, też mnie zjadła.
A może w tą stronę? Dobra, chodź ze mną, Kuba.
Dobra. Czy się rozdzielamy?
Nie, nie rozdzielamy się. Chodź szybko.
Ok.
Kurde.
O, o la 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 la.
Zjadła cię?
Nie goni mnie.
O, jest strzałka. Teraz uciekamy tu. Dobra, ja na ciebie poczekam w wentach.
F I L L L L L.
Wenty, wenty tam miałeś, no przecież.
Tutaj są.
Jest, dobra, jesteśmy, Kuba.
Uff!
Wiesz, jakie to jest straszne.
Ja! Jak ja się bałem, że już taki...
No.
Okej, okej, po mnie.
Aha, poczekaj na mnie, Kuba.
Aha.
O, ja cię kręcę. Mam nadzieję, że nie będziecie się bali i mnie dalej oglądali, no.
Nie!
No bo naprawdę mega straszne, ale ten dźwięk jest mm, straszny, tylko nie będziemy go puszczać.
No. Żebyście się nie przestraszyli.
No. A, miałam polecieć na dół. Fajnie. Dobra. Ja na ciebie poczekam jakby coś, Kuba.
A co, poleciałaś w górę?
<laughs> Ja na ciebie... O nie! Alarm się włączył!
No!
Alarm się włączył, Kuba.
Alan?
Alarm.
Alan z Gumballa?
Alarm z Gumballa. Kuba!
Co?
No weź.
Nie mogę. Hop, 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 hop. W końcu.
Poczekaj, Kuba, chwilę.
Okej. No, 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 no. No, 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 no.
Dobra, ja już idę, Kuba.
Ja już jestem w środku.
Ej, patrz, jak można strollować tych ludzi. Co można przejść o tak.
Ej, ty rzeczywiście ja.
No.
Ale tego nie zrobiłem.
Idziemy.
Ui!
Teraz musimy wejść chyba tu? Nie. A, tu. O, ja cię kręcę. Wy to widzi... Au.
Co się stało?
Wy to... No, chyba trzeba szybko to robić. Wy to widzicie?
Trzeba na środku.
I tak w ogóle gramy z Kubą jakby coś.
Nie no! Ej, jak szybko trzeba to robić.
Ała! No, dobra. Poczekaj, Kuba, na razie stój. Jakby coś, to gramy z Kubą.
O ja.
I no, zostawcie łapeczkę w górę i tą subskrypcję, bo naprawdę się boimy się, boimy się.
Hello. Ja tak średnio.
Tutaj stoję i hop, hop!
Nie!
No, tego się nie da. Słuchaj, na początku ja pójdę, później ty, dobra?
Dobra, dobra.
Bo może nie można z dwie osoby. Ty. Patrz, to się trochę... No? Nie można za bardzo w dwie osoby. To ja na początku pójdę.
Te, teraz szybko.
Dobra, udało mi się!
Jak? Jak ja już widziałem, że spadłaś.
Dobra, chodź.
Aha, fajnie.
Co? <laughs>
Nie.
Dobra, nie zdradzam wam, co będzie kolejne. Teraz szybko! I szybko! Jest! Kuba!
Nie, to...
Ojajaj!
Znacie to uczucie, kiedy jest, jest już, kiedy wygrywacie życie i nagle, i nagle spadacie w kolce.
Okej, dobra, teraz poczekaj, Kuba.
Aha, fajnie.
<laughs> Teraz są tutaj kolce, więc musimy uważać.
Aha.
Aha, super. Przepraszam, ale czasami będę krzyczeć.
Aha, fajnie, idealnie wszedłem. Już wiem, co będzie dalej.
Au! Co?
Aha, fajnie.
Ale mów trochę głośniej.
Dobra. Może być?
Okej. Okay. Teraz wchodzimy na górę po drabince.
No, nie chcę właśnie wam spoilerować rzeczy, więc no. Co to? Jak przecież to jest takie wolne i od tego się umiera.
Poczekaj, Kuba, chwilę. Poczekaj, Kuba, chwilę, bo ja mam chyba zacięcie internetu.
Co? Jak to?
No mam mega zacięcia internetu.
Ojej.
Poczekaj na mnie, Kuba.
Okej, czekam już na koniec.
Ała, mam mega zacięcie interneta, neta, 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 neta.
Nie. Nie to.
To jest akurat proste. Teraz, teraz.
Wiem. Ale nie, patrz, jak mi się zacina.
No. Jezus. Teraz się crashuje.
Ej!
Co się stało? Jezu, nie, Boże.
Nie mam neta, słuchajcie chwilę. No mam niby swój ten. No kurde, zacina mi się wszystko.
Boże.
Słuchajcie, my dzisiaj będziemy kończyć. Bo naprawdę w następnym odcinku do dokończymy. Pa.
No.
Pa, Kuba.
A.